Dzień dobry, nazywam się Daria Kalińska-Łysiak, jestem lekarzem i absolwentką kursu Omics Data Science. Mam przyjemność uczestniczyć w dzisiejszej gali wirtualnie z Dublina, gdyż rozpoczęłam studia doktoranckie w ramach programu stypendialnego S F I Center for Research Training in Genomics Data Science. Pracę nad projektem realizuję w Royal College of Surgeons w Dublinie pod okiem profesora Darrena O'Connora z Laboratorium Onkologii Molekularnej oraz profesora Jochena Prehna, kierującego grupą biologii komputerowej i biologii systemów. Opowiem dzisiaj o analizie transkryptomicznej materiału pobranego od chorych na raka piersi, a dokładniej o analizie krótkiego, niekodującego R N A, która to jest elementem mojego projektu doktoranckiego. W swojej pracy zajmuję się problematyką raka piersi, który to jest najczęstszym złośliwym nowotworem diagnozowanym u kobiet na całym świecie. Według danych Światowej Organizacji Zdrowia do końca dwa tysiące dwudziestego roku zdiagnozowano powyżej dwóch milionów nowych przypadków i rak piersi przyczynił się do sześciuset osiemdziesięciu pięciu tysięcy zgonów na świecie. Z badania Globoscan dwa tysiące dwudziestego wynika, że rak piersi u kobiet stał się najczęściej diagnozowanym nowotworem złośliwym obu płci na świecie, wyprzedzając w ten sposób raka płuca. Chociaż wskaźniki skuteczności leczenia polepszają się corocznie, to nadal pozostaje on najczęstszą przyczyną zgonów związanych z chorobą nowotworową u kobiet. Wczesne wykrycie raka piersi zwiększa szanse na sukces terapeutyczny. Jednakże większość przypadków raka piersi diagnozuje się w drugim i w dalszych stopniach zaawansowania klinicznego. Co więcej, rak piersi jest chorobą wysoce złożoną. Nie jest to pojedyncza jednostka chorobowa, lecz raczej grupa nowotworów różniących się pod względem przebiegu klinicznego i biologii, czyli charakterystyki molekularnej. Obecne metody stratyfikacji ryzyka i prognozowania przebiegu choroby oparte są głównie na badaniu profilu ekspresji genów i nie uwzględniają w pełni heterogenności tej choroby. Dlatego wciąż potrzebujemy nowych, dokładniejszych markerów diagnostycznych i prognostycznych, które pomogłyby poprawić przeżywalność pacjentów, a także wspierałyby podejmowanie decyzji klinicznych. Nowotwór złośliwy jest chorobą genomu. Oprócz dobrze znanych czynników genetycznych, kluczową rolę w karcynogenezie odgrywają mechanizmy epigenetyczne z regulacją za pośrednictwem niekodującego R N A.
Ostatnie badania wykazały zmiany ekspresji małych niekodujących cząsteczek R N A, zwanych small N C R N A, w wielu rodzajach nowotworów. Mowa tu między innymi o miRNA, znanego ze swojego silnego wpływu na ekspresję genów, i nowo zidentyfikowanej klasy produktów degradacji T R N A, nazywanych fragmentami pochodzącymi z transferowego R N A. Wzrasta liczba dowodów, które pokazują, że fragmenty T R N A również pełnią funkcje biologiczne i mogą być zaangażowane w stany patologiczne takie jak nowotwory, choroby neurodegeneracyjne, metaboliczne czy też zakaźne. Opublikowane niedawno badanie mm, wykazało, że fragmenty pochodzące z pięć prime końca T R N A znajdują się w krążeniu i mogą służyć jako biomarkery diagnostyczne wczesnego raka piersi. Wciąż jednak mamy niewielką wiedzę dotyczącą ich zaangażowania w regulację ekspresji genów i modulację mechanizmów odpowiedzialnych za powstawanie i progresję tego nowotworu. Celem mojej pracy jest określenie spektrum Small Non-Coding R N A, czyli małego niekodującego R N A występującego u chorych na raka piersi wraz z oceną jego potencjału diagnostycznego i prognostycznego. Jako pierwszy etap wykonałam analizę małego, niekodującego R N A na testowych danych dostępnym publicznie zbiorze pochodzącym z sekwencjonowania nowej generacji pobranym z repozytorium Gene Expression Omnibus. Jest to zestaw dwunastu sparowanych próbek pochodzących od sześciu pacjentek z postawioną diagnozą raka piersi, ale przed rozpoczęciem leczenia. Sześć próbek tkanki nowotworowej raka piersi wraz z odpowiadającymi im sześcioma próbkami niezmienionej tkanki gruczołu sutkowego przylegającej do guza. Do tego celu użyłam nowego narzędzia przeznaczonego do identyfikacji oraz analizy ilościowej fragmentów niekodującego R N A o nazwie T S R N A Search. Pipeline ten umożliwia analizę porównawczą dwóch grup, wykonuje kolejne etapy analizy Small R N A-seq na każdej grupie próbek, a następnie standardową analizę D E seq dwa w celu wykrycia różnic w ekspresji genów. Wykorzystuję również cztery dodatkowe metody oceniające różne aspekty dystrybucji odczytów. Są to Distribution, Cleavage i Slope Score, a także metoda Fishera. Wartości całkowite powstałe z pięciu zaimplementowanych metod są konwertowane na wartości względne, sumowane, aby wygenerować łączny wynik Combined Score dla każdej zidentyfikowanej cechy niekodującej służący do utworzenia rankingu. Następnie po posortowaniu raportowane są features z najwyższych miejsc rankingowych jako te, które wykazują najwięcej różnic pomiędzy próbkami z podanych grup.
Większość odczytów zanalizowanych próbek mapuje się do mikro-R N A, następnie S N O R N A i T R N A. Diagram Venna przedstawia liczbę features zidentyfikowanych przez każdą z metod i kombinację metod uży-, użytych w pipeline. Wykrytych zostało całościowo trzysta piętnaście typów niekodujących N C R N A wykazujących różnice pomiędzy grupami próbek. D E seq dwa zidentyfikował tylko jeden, slope score czterdzieści siedem, podczas gdy każda z pozostałych metod ponad sto. Otrzymane wyniki sugerują, że próbki pochodzące z guza różnią się bardziej od próbek stanowiących grupę kontrolną pod względem różnic w dystrybucji odczytów pochodzących z T R N A niż pod względem całkowitej liczby tych odczytów. Żaden z typów niekodującego R N A nie został zidentyfikowany przez wszystkie metody łącznie. Widoczny tutaj volcano plot ukazuje, że M I R pięć cztery osiem A R jako jedyny wykazuje się istotną różnicą w ekspresji pomiędzy badanymi warunkami w analizie D E seq dwa. Nie został on wytypowany przez żadną inną zastosowaną metodę. Nie można jednak wykluczyć, iż takich fragmentów niekodującego R N A wykazujących różnice w ekspresji jest więcej, mimo iż nie są wykazywane przez D E seq. Sugeruje to autor pipeline'u w swojej pracy, proponując ocenę różnic pod kątem dystrybucji odczytów. Na slajdzie widzimy T R N A oraz inne niekodujące R N A o najwyższej wartości łącznego wyniku Combined Score. Trzy małe R N A zlokalizowane na szczycie rankingu wykazały najwięcej różnic pomiędzy próbkami raka piersi a zdrową tkanką i są to M I R dwadzieścia jeden, fragmenty T R N A pochodzące z H I S G T G i L I S C T T. Zostały ocenione jako wykazujące różnice w obfitości przez wszystkie cztery metody oceniające dystrybucję odczytów. Uzyskaliśmy również kilka innych interesujących fragmentów pochodzących z T R N A oraz innych niekodujących R N A, głównie miRNA, których profil ekspresji różni się pomiędzy próbkami obu grup. Tutaj widzimy M I R dwadzieścia jeden, który uzyskał najwyższy score oraz jego coverage plot, wykres pokrycia znormalizowanych odczytów, na którym możemy zaobserwować, że M I R dwadzieścia jeden z ramienia pięć prime występuje znacznie obficiej w tkance nowotworowej w porównaniu ze zdrową tkanką. M I R dwadzieścia jeden mm, był opisywany wcześniej w literaturze i wiadomo, że jest związany z rakiem piersi, sprzyja proliferacji i przerzutom raka piersi.
H S A M I R dwadzieścia jeden pięć P jest znanym onkomirem, najbardziej reprezentatywnym biomarkerem miRNA, ponieważ należy do pierwszych zidentyfikowanych cząsteczek miRNA. Moduluje ekspresję wielu genów, wielu genów związanych z rakiem, jest rozregulowany w różnych nowotworach. Oprócz tkanek, ostatnie dowody wskazują na jego obecność w różnych typach płynów pozakomórkowych, a jego upregulacja może promować wzrost guza, przerzuty i inwazję oraz zmniejszać wrażliwość na chemioterapię. Dowody z opublikowanych metaanaliz wykazały, że wysoki poziom ekspresji H S A M I R dwadzieścia jeden pięć P był negatywnym predyktorem przeżycia w różnych nowotworach. Innym przykładem wysoko sklasyfikowanego N C R N A jest fragment pięć prime pochodzący najprawdopodobniej z T I R N A z, antygod-, z antykodonem C T T rozpoznającym lizynę. Biorąc pod uwagę pozycję w rankingu, poziom transkrypcji i dystrybucję odczytów na wykresach, wszystkie trzy najwyżej ocenione fragmenty niekodującego R N A wykryte w naszej analizie wydają się bardzo obiecującymi kandydatami do różnicowania między rakiem piersi a prawidłową tkanką na podstawie tego zestawu danych. Pipeline T S R N A Search obok standardowej analizy ekspresji z użyciem pakietu D E seq dwa wprowadza nowe podejście. Metody wyszukujące T R N A i inne niekodujące R N A, a właściwie ich fragmenty, o profilach nieregularnej dystrybucji odczytów. W następnych krokach pracy nad projektem zamierzam kontynuować analizę danych pochodzących z sekwencjonowania małego R N A oraz wykonać integrację z danymi pochodzącymi z innych poziomów molekularnych oraz charakterystyką kliniczno-patologiczną. Podsumowując, możliwe wyniki tego projektu obejmują uzyskanie większej rozdzielczości profilu N C R N A i ich fragmentów oraz identyfikację nowych biomarkerów diagnostycznych i prognostycznych raka piersi, które pomogą w podejmowaniu decyzji klinicznych. Cieszę się, że mogłam wziąć udział w gali, chociaż wirtualnie. Pozostawiam swój adres mailowy w razie pytań i tymczasem pozdrawiam z nie zawsze deszczowej Irlandii. Do zobaczenia.